2 maja to Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, który został ustanowiony w 2004 roku. To święto, które wyrażać ma szacunek do flagi i propagować wiedzę o polskiej tożsamości oraz naszych symbolach narodowych. Historycznie polskie barwy narodowe wywodzą się z barw herbów Królestwa Polskiego oraz Wielkiego Księstwa Litewskiego, a swoje początki ma jeszcze za czasów rządów dynastii Piastów. Biało-czerwone barwy pojawiły się po raz pierwszy w 1792 roku przy okazji pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Biel symbolizuje dobro, a także czystość narodu polskiego. Czerwień oddaje dostojność i majestat polskich władców. Narodowe barwy symbolicznie nawiązują do historii naszego kraju, kiedy to przez lata walczono o wolność. Biel i czerwień to dziedzictwo polskiego narodu, które jednoczy Polaków od lat. Z innych historycznych aspektów 2 maja 1945 roku polscy żołnierze zdobywający Berlin, stolicę hitlerowskich Niemiec, umieścili biało-czerwoną flagę na kolumnie zwycięstwa oraz na budynku ówczesnego Reichstagu. 2 maja to również Dzień Polonii i Polaków za granicą. Biało-czerwona flaga to nasza duma. Jest z Polakami w chwilach radości i smutku.